Czy sfera gustu może być przestrzenią wspólnoty? W najnowszym numerze Ruchu Muzycznego podejmujemy po raz trzeci wątek wspólnototwórczej siły muzyki. Tym razem kładziemy nacisk na temat gustu. Zastanawiamy się w ogóle, czy istnieje coś takiego jak gust indywidualny w czasach, w których serwisy streamingowe najpierw nasze gusta badają, a potem podrzucają, czego mamy posłuchać. Na to pytanie szuka odpowiedzi Ziemowit Socha. Z kolei Bogna Bohdanowicz podejmuje temat um, roli muzyki w tworzeniu wspólnot religijnych. No a Adam Strug w rozmowie z Magdaleną Tejchmą gorzko zauważa, że my Polacy nie znamy muzyki naszego własnego plemienia. Ponadto interesujące artykuły. Znów zaglądamy do teki Zygmunta Mycielskiego, śledzimy wojenne losy lwowskiego profesora muzykologii Seweryna Barbaga oraz przedstawiamy najnowsze ustalenia dotyczące losów dziadków Fryderyka Chopina. Ponadto wszystko to, co Państwo lubią i do czego chętnie wracają, recenzje, relacje, książki, płyty, felietony, rekomendacje. I bardzo ważna informacja. Otóż trwa do piętnastego lutego promocja. Jeżeli zechcą Państwo zakupić prenumeratę roczną Ruchu Muzycznego, otrzymają Państwo w prezencie od nas książkę, niezwykłą książkę Podróż zimowa Schuberta, Anatomia obsesji Iana Bostridge'a. Bardzo serdecznie polecamy.